Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a, po godzinach królem rowerów. Dzisiaj mamy produkt z tematu bezpieczeństwo, konkretnie lampkę rowerową z radarem. O co chodzi? Lampka jak lampka, ale dodatkową jej funkcją jest wykrywanie samochodów i zmiana sposobu sygnalizacji samochodom obecności rowerzysty, czyli jak lampka zobaczy samochód, to zmienia swój system migania. Tutaj mamy instrukcję, wiadomo, instrukcji się nie czyta. Tutaj mamy całą resztę szpeju. Pudełeczko jest puste. I tak wygląda lampeczka spakowana. Kabel do ładowania Nothing Special. Tutaj mamy jakiś zestaw uchwytów. Lampka pasuje praktycznie do wszystkich sztyc, a to dzięki temu, że mamy do tego adaptera tutaj zastosowane różne przejściówki gumowe i można to sobie dopasować do każdej sztycy, zarówno okrągłej, szerszej, węższej, jak i do sztycy aerodynamicznej, wąziutkiej, o, uciekło, wąziutkiej, gdzie jest zawsze problem, żeby na aerodynamicznej sztycy ustawić lampkę w ludzki sposób, więc tutaj mamy możliwość to zrobić. Bateria wystarcza, jak to ujął Krzysio, który u nas z tym jeździ, na ładnych parę godzin. Jeżeli chodzi o dane producenta, to do 15 godzin pokazuje tutaj żywotność. W trybie najmocniejszym mamy 60 lumenów, w trybie night 30 lumenów, w trybie minimum 20 lumenów mocy. Łączy się po ANT plusie zarówno z Wahoo, jak i z Garminami. W momencie wykrycia samochodu, czy też kilku samochodów na Garminie bądź Wahoo pojawia Wam się graficzny znak samochodziku lub kropka. Tyle ile jest tych pojazdów, tyle się tego pojawia. Sama lampka wygląda tak. Dość duża, dość ciężka, ale w miarę płaska. Włącznik ma z góry, nie wiem, czy ta jest naładowana, nawet jest naładowana. Tutaj widzę już diodę Bluetoothu pozwalającą na sprawdzenie połączenia i na pokazanie stanu naładowania. Możemy ją włączyć na tryb świecenia stały. Z boku też lampka ma prześwity, także dodatkowo zwiększa widoczność boczną. Drugi tryb pracy to jest tryb pulsacyjny, światło pulsacyjne stałe i światło mrugające.
Także takie trzy tryby pracy mamy do wyboru. Pamiętajcie, że w momencie wykrycia auta ta lampka zmienia swój tryb pracy i zaczyna mrugać bardziej intensywnie. Jak kolarza widać z lampką lub bez lampki, to możecie zobaczyć w naszych innych filmach o bezpieczeństwie. A teraz sobie tą lampeczkę zważymy. Waga jest wyzerowana, sama lampka waży 71 gramów, ale oczywiście przyda nam się pewnie jeszcze system montażowy. W tym momencie zestaw utył nam do 100 gramów. Kosztuje ta lampka 950 zł. To jest niemało, ale znacząco podnosi nasze bezpieczeństwo i podnosi też komfort jazdy, bo nie ma ryzyka, że zaskoczeni przez pojazd, który na przykład miał dość cicho pracujący silnik, podjechał cicho od tyłu i w ostatniej chwili daje mocno gazu, szybko nas wyprzedza, zaskakuje nas, stresujemy się, wykonamy jakiś nerwowy ruch. No wizyta u jakiegokolwiek lekarza wyniesie zapewne więcej niż te 950 zł. Także myślę, że jest to wydatek wart rozważenia. Oczywiście, jeżeli nie ma kasy na taką lampkę, można użyć najprostszej. Już za 50 zł kupimy solidne produkty, a do 100 zł swobodnie kupimy produkty wielorazowo ładowane przez USB, gdzie nie musimy się martwić o baterię, nie musimy wydawać na nie kasy. Zdecydowanie polecam Wam korzystanie z lampek, bo znacząco to podnosi bezpieczeństwo i Waszą widoczność. Tak jak tutaj łatwo zaobserwować, kolarz bez lampki znika kierowcy z oczu praktycznie w moment. Kolarz z lampką jest widoczny do kilkuset metrów. Najlepsze lampki są widoczne bez mała z kilometra. A pamiętajcie też, że i w dzień warto stosować lampki, bo widać wyraźnie, że kierowcy kolarze z lampką widzą lepiej, mijają większej odległości, nie ma ryzyka, że przy grze światło cieni, jeżeli jedziecie pod jakimiś drzewami w pełnym słońcu, gdzieś tam refleksy świetlne oślepią kierowcę i utrudnią mu dostrzeżenie Was i na przykład zostaniecie potrąceni, dlatego że ktoś Was nie widział oślepiony słońcem. Taka lampka zdecydowanie to ryzyko minimalizuje. Tyle na dzisiaj, dzięki za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia w kolejnych wideo. Hej!